Witajcie! Zapraszam Was na zajęcia muzyczno-ruchowe, a teraz zaczynamy od rozgrzewki. Uwaga, bierzemy rączki, uderzamy o nóżki. Raz, dwa, raz, dwa. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Próbujcie z nami. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Brawo! Teraz zaczynamy rozgrzewkę od naszej głowy, czyli kiwam głową w przód i w tył. Tak, tak, tak. Powolutku. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. I teraz nie, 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 nie. A teraz bierzemy nasze ręce w przód i teraz płyniemy. Abracadabra, ręce me. Próbujcie z nami. Do rytmu poruszają się. Abracadabra, ręce me. Do rytmu poruszają się. Ślicznie. Jeszcze raz próbujemy. Abracadabra, ręce me. Do rytmu poruszają się. Abracadabra, ręce me. Do rytmu poruszają się. Teraz trzymamy ręce na biodrach i kręcimy kółeczka, jak potraficie. Abracadabra, biodra me. Do rytmu poruszają się. Abracadabra, biodra me. Do rytmu poruszają się. Ślicznie, pięknie Wam poszło. Mam nadzieję, że Wy też z nami ćwiczycie. Teraz ćwiczymy nóżki nasze. Uwaga, machamy w jedną stronę i w drugą. Abracadabra, nogi me. Do rytmu poruszają się. Abracadabra, nogi me. Do rytmu poruszają się. Teraz będziemy się rozciągać. Bierzemy ręce do góry. Wysoko, wysoko, wysoko. Próbujemy się wspiąć na najwyższy, najwyższą część drzewa. Wysoko, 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 wysoko. Wspinamy się, wspinamy się do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. I teraz robimy skłon w dół. Skłon w dół i rączki luźniutko, luźniutko, żeby sobie machały. O, super, brawo, super Wam idzie. Brawo. Teraz znowu ręce do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Musimy wysoko sięgnąć, jak najwyżej, jak najwyżej, jak najwyżej, jak najwyżej. Super, brawo.
Tak wysoko. I teraz w dół. Sięgamy w dół, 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 w dół. I jeszcze ostatni raz. Uwaga. Ręce do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Pięknie, brawo, super wam idzie. A teraz na dół. Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Luźniutko rączki machają delikatnie. Super, ślicznie, brawo.
Już nie chcę. Już nie chcę.
Dobrze, to teraz, teraz już będziemy przy muzyce tańczyć, ok? Umawiamy się tak?
Tak.
Super. To teraz będziemy ćwiczyć i będziemy pokazywać różne rzeczy. A co to będzie? Jak myślicie? Głowa, ramiona, kolana, pięty, brawo!
Ramiona! Pięty.
Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos.
Głowa, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos.
Pokiwamy się też troszkę, poruszamy się na boki. O, troszkę szybciej będzie, uwaga. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos.
Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana,
I poruszamy się na boki.
Może jeszcze będzie szybciej.
Może będzie jeszcze szybciej, oczywiście, że będzie szybciej. Próbujcie z nami. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos.
Będzie szybciej.
Będzie jeszcze szybciej. Mhm. Zaczynam od głowy. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. Brawo! La, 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 la. U, uwaga! Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. O, ale szybko. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. Brawo! Mam nadzieję, że Wam też super wyszło. I zapraszamy na kolejną część, już bardziej taką zabawową. Pa!
Pa.